Dzień dobry, witam Państwa z Księgarni Neptun w cotygodniowym programie Z górnej półki. Dzisiaj w programie na początek książka dla tych, którzy kochają sprawy związane z pieniądzem, z biznesem, z wszystkim, co się dzieje wokół biznesu, wielkich pieniędzy i wielkich ludzi, którzy mieli gdzieś jakieś idee, które potrafili przekuć w wielkie pieniądze. Umowy tego świata, które zdecydowały o kierunkach rozwoju rynku. Autor Jacques Peretti wprowadza nas w świat wielkich graczy biznesowych. Pokazuje krok po kroku, jak przebiegały i jaki wpływ miały te wielkie umowy w ogóle na funkcjonowanie rynków i ich transformację. Nie tylko samych, samego rynku sprzedaży czy produkcji, ale także rynków finansowych, które bardzo mocno zmieniły się w ostatnich kilkudziesięciu latach. W tej książce autor rozpoczyna od roku tysiąc dziewięćset trzydziestego drugiego. To jeszcze czas wielkiego kryzysu. Wielcy gracze biznesowi byli troszeczkę zdołowani trwającym kryzysem. W końcu postanawiają się spotkać trzy bardzo wielkie firmy związane z elektrycznością, takie jak Osram, jak Philips, czy też General Electric i wiele jeszcze pomniejszych firm, zawiązują pewien pakt, pewno, pewne porozumienie. To porozumienie ma czuwać nad planowym postarzaniem produktu. Na początku chodziło o żarówki po to, aby przestały świecić w ściśle określonym czasie i aby wprowadzać jednocześnie w drugim takim torze postępowania nowy produkt, który będzie trochę lepszy od tego poprzedniego. Z tego kultu nowszych wersji świetnie skorzystał później szef, prezes General Motors, który z tego kultu nowego, nowych marek, nowego produktu uczynił u siebie w firmie wiodący, wiodącą gałąź sprzedaży i oczywiście także wynikającej z niej produkcji. Co roku wprowadzono nowy model samochodu, zmieniany w dość niewielkich ilościach kosmetycznie, tak aby jednak zachęcić klienta do kupowania nowego. Już w momencie, kiedy klient kupował nowy samochód, był informowany o tym, że wkrótce ukaże się trochę lepszy, mający pewne tam inne rozwiązania, które mogą go zainteresować. W ten sposób wzbudzano w nim poczucie chęci posiadania tej nowej rzeczy, tego nowego samochodu, który będzie mógł się pochwalić przed swoim sąsiadem i pokazać, że jego status społeczny wzrasta.
Ten sposób sprzedaży przyjął się i właściwie przetrwał do lat współczesnych, nabierając jeszcze silniejszego rozmachu i większej inercji. Nie tylko samochody, to właściwie cały rynek w ten sposób funkcjonuje. Rynek smartfonów jest ewidentnie chyba najlepszym przykładem tego, jak co roku ukazuje się nowy produkt, trochę tylko lepszy, ale sprzedawcy mają dzięki temu stałe koło fortuny, które napędza właśnie cały biznes. W tej książce autor jeszcze porusza też ważne sprawy związane z firmami farmaceutycznymi, mówiąc o tym, jak wielkie lobby mają te firmy, które potrafiły dokonać wielu, wielu do, spraw związanych chociażby z obniżeniem współczynnika B M I, współczynnika wagi, który z dnia na dzień przysporzył im nowych dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia dziewięć milionów pacjentów ze Stanów Zjednoczonych. I oczywiście było komu sprzedawać lekarstwa. Obniżono także współczynnik cholesterolu, który napędził dla firm farmaceutycznych kolejnych kilkadziesiąt milionów klientów. Tak funkcjonują rynki, nie zawsze kierując się naszym dobrem. W firmach farmaceutycznych zatrudniani byli specjaliści, którzy czuwali, którzy szukali nowych jednostek chorobowych, aby później dopasować lekarstwa do nich. W tej książce autor jeszcze porusza sprawy związane z kryzysami. Kryzysem oczywiście w tysiąc dziewięćset dwudziestym dziewiątym, o którym wcześniej wspomniałem, także kryzysem paliwowym z siedemdziesiątego trzeciego roku, kiedy to państwa OPEC przykręcają kurek i wtedy dochodzi do wielkiej zwyżki cen ropy naftowej. Także współczesny kryzys ostatnich lat z tysiąc, z dwa tysiące siódmego, ósmego roku, kiedy cały rynek finansowy został w dużej mierze podparty kredytom, bardzo słabym kredytom udzielanych w Stanach Zjednoczonych. Były to kredyty subprime. Na nich dodatkowo opierano różne instrumenty finansowe i te instrumenty puszczano w ruch. Ta maszyna instrumentów finansowych i ta piramida musiała się kiedyś zawalić i właśnie skutkiem tego był ostatni kryzys. Wiele takich świetnych informacji z rynków finansowych, bardzo ciekawych, gdzieś tam rozgrywających się często za kulisami, dowiemy się z tej książki. Druga pozycja na dzisiaj to ciekawostka jeszcze z czasów P R L u, Przekrój.
Tygodnik, który funkcjonował przez lata komunizmu. Założycielem jego był Elie, Marian Elie, i właściwie ta książka to jego życiorys, który przeplata się też z życiorysem Przekroju. W Przekroju Elie stworzył wyjątkową atmosferę. Przez dwadzieścia pięć lat pracowało, pracował tam zespół stałych ludzi, którzy idealnie się rozumieli. Wystarczył gest, wystarczyło słowo, a od razu było wiadomo, o co chodzi. Pracował dla Przekroju między innymi Zbigniew Lengren, także Waldorf, czy też Gałczyński, także Mrożek. No i oczywiście tam też słynny piesek profesor Filutek, czy też piesek Fafik. W tych wypowiedziach, w tych sentencjach, czy też przemyśleniach psa Fafika bardzo często były gdzieś tam zakotwiczone myśli Gałczyńskiego, Mrożka, czy też Eliego, prezesa Przekroju. Bardzo ciekawa historia czasów P R L u. Ludzi, którzy pamiętają te czasy, z pewnością sobie, ludzie, którzy pamiętają te czasy, z pewnością przypomną sobie słynny Przekrój, który ukazywał się przez bardzo długi czas. Gorąco polecam tę książkę, kawałek zatrzymanej historii, historii czasów P R L u. To tyle z nowości z księgarni Neptun. Dzisiaj dziękuję za spotkanie i zapraszam na kolejne już za tydzień.